Witam ponownie, niech moc będzie z wami i gramy dalej. April pokonała wir chaosu i jest niezła. O, tu jest druga próba. Głównie gadanie, to trzeba będzie wytrzymać.
To, co to jest? Wygląda jak... Dom. To mój dom. To pewnie tylko jego projekcja, ale to na pewno kuchnia u nas w domu. Tak wyglądała, kiedy miałam osiem albo dziewięć lat. O Boże. Nie, co się ze mną dzieje? Co to? Kto tu jest?
O kurde. Patrz, wygląda jak narkoman, nie?
Chodź tu, malutka, mam coś dla ciebie specjalnego.
A, pedofil!
Tato?
Nie idź, April!
Tato, czy to ty?
Nie idź!
Chodź tu, malutka, chodź. Tato ma coś dla ciebie.
Pedofil.
Proszę, tato, nie bij mnie.
Mówiłem ci, żebyś tu przyszła. Chodź tu. I to już. Albo...
Mm, co?
Tato chce ci coś dać, malutka. No chodź.
Zero szans, kolego, ja wiem, co z tą zrobić. A mianowicie rzucę ci pierścionkiem!
Tato, proszę, przecież nie chcesz mnie skrzywdzić, nie jesteś zły, naprawdę nie.
Nie jestem twoim tatą. Nie jestem twoim tatą. Wdarłaś się w nasze życie i zniszczyłaś nas. Wykorzystałaś, ty mała bestio.
Co ja?
Ale tato, sam mi to dałeś.
Ty schlana świnio. Bredzisz. <laughs> Jak on wygląda, no naprawdę.
Dałeś mi tę obrączkę, zależy ci na mnie, kochasz mnie. Tylko po prostu nie zawsze ci to wychodzi.
No to o tym w instrukcji nie było napisane.
Nie. Zniszczyłaś nas. Byliśmy rodziną, a ty... Boże, wybacz mi. Co ja zrobiłem? Co ja ci zrobiłem?
Nic, tato, to nie twoja wina, że się zraniłam.
Ja... Ja piłem. Ona była taka ładna. Moja mała April. Byłaś taka piękna.
To jest adoptowana?
Chcieliśmy dać ci dom.
Ty, tego nie pamiętałem.
Chcieliśmy dać ci to, czego twoi prawdziwi rodzice nigdy ci nie dali. Rodzinę. Tej nocy, kiedy przynieśliśmy cię do domu, wypiłem trochę wcześniej parę głębszych z chłopakami. Trochę, trochę mi się kręciło w głowie. A potem twoja matka powiedziała do mnie: potrzymaj ją, potrzymaj naszą dziewczynkę. Wziąłem cię i trzymałem, a ty... Ty patrzyłaś na mnie takimi zdziwionymi oczyma, jak... jakbyś pierwszy raz zobaczyła kogoś takiego jak ja.
Takiego pijaka.
Zakochałem się w tobie. Byłaś taka piękna.
A ty się do mnie uśmiechnęłaś. A potem nie wiem, co się stało, ale zrobiłem krok i potknąłem się. Upadłaś na podłogę, ale nie płakałaś. Nawet nie zaszlochałaś. Kiedy doktor powiedział, że już nigdy nie będziesz chodziła, o Boże, nie mogłem znieść tego, że to przeze mnie.
O co tu chodzi? Przecież April chodzi.
Nie wiem dlaczego potem stałem się potworem, którym teraz jestem. Dlaczego uznałem, że zadawanie ci bólu to jedyny sposób, żeby zwalczyć wstyd. Kiedy zaczęłaś chodzić, pomyślałem, że robisz to, żeby mnie upokorzyć. Byłem takim samolubnym głupcem. A teraz... Teraz cię straciłem.
Fakt, był pijakiem, ale dobry z niego człowiek.
Na zawsze.
Przebaczam ci.
Na... Naprawdę?
Tak, przebaczam ci. Wszystko przebaczam ci, tato.
Ja, zrobiliśmy drugą próbę. No i April, czego ty nie potrafisz? Proszę bardzo, oto wieża strażnika. Nie wygląda na zbyt zachwycająco, ale to jest trzecia próba.
Nareszcie! Myślałam, że już nigdy nie wrócisz.
O czym ty gadasz?
Świetnie! Wieżę otacza wielki kanion i wygląda na to, że nie ma żadnego mostu na drugą stronę.
Pamiętam, było w Indiana Jones było to, że była niewidzialna droga. W Tomb Raiderze dwójce, żeby zdobyć takiego, taką złotą figurkę smoka dodatkową, też było coś takiego, że po prostu się trzeba było skoczyć, też była niewidzialna podłoga. Tutaj nie ma niewidzialnej podłogi, ale... Podłoga, co ja gadam, most, ale wysunie się. Zawołajmy naszego kruka. On będzie wiedział, co zrobić.
Udało się!
Co? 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 Co?
Przy... Wyluzuj trochę.
Witaj, stary przyjacielu.
April! Co u diabła? Co się stało?
Jajco się stało.
Użyłam magii, żeby cię tu przenieść.
Powinienem był się domyślić. Migające niebieskie światło jeszcze nikomu nie wyszło na dobre. A moja kochana jaskółka mm, będzie zła, kiedy się obudzi i... Um,
Nie kończ.
<coughs> Ej, od kiedy to umiesz czarować?
Nauczyłam się po drodze. Musisz mi pomóc. Muszę znaleźć jakiś sposób, żeby przedostać się do tamtej wieży.
To czemu po prostu nie zamachasz skrzydłami i nie polecisz? <laughs> To dobre! <laughs> Obśmiałem się ze śmiechu. Zamachaj skrzydłami i poleć.
Obśmiałem się ze śmiechu. Dobre.
<laughs> Ale ubaw! Muszę sobie to gdzieś zapisać. Zamachaj skrzydłami i poleć. <laughs> O kurczę!
<laughs> Ale się uśmiałem.
Czy ty kiedykolwiek potrzebowałaś mojej pomocy? Pewnie, od czasu do czasu mnie przywoływałaś, żebym zrobił dla ciebie jakąś brudną robotę. Ale daj spokój, przecież równie dobrze poradziłabyś sobie beze mnie.
No jakoś nie widzę nas w roli oddziobywania gówna.
Przecież zostawiłaś mnie tam samego jak palec. Nie usłyszałem od ciebie nawet słowa pożegnania.
Nie chciałam cię zostawiać, Kruku, ale nie mogłam cię zabrać ze sobą.
No pewnie, wykorzystać, a potem rzucić. Nie martw się, znam życie. Nie jestem wcale taki niewinny, na jakiego wyglądam. Ale myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi.
O kurde, to dramatyczne.
Jesteśmy przyjaciółmi i to dobrymi.
W takim razie dlaczego nazwałaś mnie Kruk? No dobra, kiedyś całkiem mi się to podobało. Brzmi nieźle. Ale potem się dowiedziałem, czym są kruki w twoim świecie.
Cieszę się, że nie jesteś gołąb albo wrona.
Kruki to najbardziej tchórzliwe, najbrudniejsze i najbardziej znienawidzone ptaki w Stark. Jak jakieś latające szczury. Nawet stawiacie jakieś kukły ubrane w szmaty, żeby je odstraszyć. Może nie! Kruki są głupie. Boją się nawet szmacianej kukły. I takie imię mi dałaś.
Już nie dramatyzuj, zachowujesz się jak baba.
Kruk!
To wcale nie...
Nie, tylko się nie wykręcaj. Nie mogę. Nie mogę tego znieść. O, co za ból.
No już nie udawaj, wieśmaku.
Więc tym dla ciebie jestem? Latającym workiem pcheł? Wybacz, ale nie mogę na ciebie patrzeć. Odlatuję.
Poczekaj i zamknij się!
Ale ty...
Dałam ci to imię, bo tak się nazywał pewien bohater z kreskówek, którego kochałam, kiedy byłam dzieckiem. Miał na imię Kruk Boy.
Krukboy?
Kurde, telefon, dobra, skończę zaraz odcinek i odbiorę.
Był gwiazdą filmów animowanych. To tak jakby teatrzyk kukiełkowy, który ogląda się na, na płótnie, na, na, na ekranie.
Ja odzwonię.
Kukiełki. Teatrzyk. Uwielbiam teatrzyk kukiełkowy.
Czy masz jakąś słabość?
Kruk Boy był najfajniejszym ptakiem, jakiego znałam. Był krukiem i kowbojem. Miał kapelusz i lasso, latał na albatrosie, który miał na imię Stary Białas.
Miał swojego albatrosa?
Co tydzień przybywał do innego miasta, gdzie rozrabiali źli bandyci i uwalniał od nich biednych mieszkańców jak prawdziwy bohater.
To ten Krukboy był bohaterem?
Wow.
I dlatego dałam ci na imię Kruk.
Pomyślałam, że nie jesteś kowbojem, więc nazwę cię tylko Kruk. A oprócz tego, według mnie kruki są ekstra.
A niech to szlag, niech to szlag! Ech, ten mój wielki dziób! Muszę nim cały czas pytlować. Nie da rady, żebym nie powiedział czegoś głupiego. Och, ale ze mnie głupie ptaszysko! Głupie, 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 głupie!
Dobra, spokój się trochę.
To było nieporozumienie. Każdemu mogło się przytrafić. Nawet dobrym przyjaciołom. Zwłaszcza im.
No tak, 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 ale, ale, ale ze mnie głupiec!
Ogarnij się, zaraz nie będziemy przyjaciółmi.
Masz zamiar cały czas sobie to wypominać, czy w końcu mi pomożesz? Mamy coraz mniej czasu.
No pewnie, że ci pomogę. Wszystko zrobię dla ciebie, April. Tylko powiedz staremu krukowi, co ma robić. On to zrobi. Ja też mogę być bohaterem, jak ten Krukboy!
Co za beznadzieja.
Dobra, niech pomyślę.
Ale o tym, co Kruk ma dla nas zrobić, to dowiecie się w następnym odcinku.